Słowo na dziś. List Jakuba, pierwszy rozdział, 5-6 werset. Jeśli ktoś z was czuje, że mu brakuje mądrości, niech prosi Boga, który wszystkich chętnie obdarowuje bez wypominania. Niech prosi z wiarą, bez powątpiewania. Ten bowiem, kto ma wątpliwości, że Bóg wysłuchuje modlitwy, jest podobny do niestabilnej fali wodnej, którą wiatr szarpie w przeciwstawnych kierunkach. My dzisiaj być może byśmy powiedzieli, że jest jak chorągiewka na wietrze, jak wiatr zawieje, tak on się kieruje. Człowiek bez wiary działa właśnie raz tak, raz siak, raz coś robi, raz przestaje. Jeśli coś robi, to bez przekonania, czyli bez tej wiary. To jest skazane na niepowodzenie. Tymczasem tutaj jest rada, żeby jeśli coś robimy, ja tak już bardziej uniwersalnie biorę ją, jeśli coś robimy, to róbmy to z wiarą, czyli z przekonaniem, że to ma sens. Także jeśli chodzi o modlitwę, tak? W życiu codziennym właśnie ludzie czasami na przykład w interesach za coś się biorą, nie dokończą tego, mimo że zainwestowali coś, czasem nawet pieniądze zainwestowali, czas zainwestowali, nie kończą tego i raptem rzucają się na coś innego, nie są konsekwentni, a potem mówią, że ten biznes był do niczego. <laughs> Nie, to nie biznes był do niczego, to ich postawa była do niczego. Brak wiary, brak przekonania, brak działania, brak konsekwencji, tak, regularności. To są rzeczy, które doprowadziły, że on porzucił. Tak samo ludzie porzucają szkoły, idą do drugiej szkoły, albo biorą jakiś kurs, nie kończą go, albo skończą go, ale nie przerabiają go, niczego nie wprowadzają w życie, biorą następny kurs, tak jakby cały czas szukają, nigdy nie znajdują. Otóż tutaj jest też powiedziano o mądrości, coś ciekawe. Można ją oczywiście prosić o nią Boga, ale następnie należy zgodnie z tym, tą prośbą postępować, czyli nabywać tej mądrości, szukać tej mądrości, a nie tylko ograniczyć się do prośby, tak? Aczkolwiek Bóg jest w stanie uczynić cud, ale najchętniej widzimy, że te cuda czyni przez inne osoby, na przykład nauczanie o Ewangelii odbywało się przez innych ludzi. Też list do Rzymian mówi, że wiara bierze się ze słuchania, więc czerpmy tą mądrość od tych, którzy ją posiadają. Ale czy my ją przyswoimy, to, że ktoś posiada mądrość, to jeszcze nie znaczy, że my ją przyswoimy. W tym celu właśnie dobrze jest prosić Boga, bo na sprawność naszego umysłu ma wiele czynników wpływ. Także energia, która pochodzi z góry, może pochodzić z góry. Możemy też tą energię czerpać z innych źródeł, ale chodzi o to, żeby nasz umysł był sprawny po prostu. To bardzo sprzyja. To nie jest jeszcze mądrość, tak? Zdolność szybkiego kojarzenia faktów to jest inteligencja. Niekoniecznie człowiek inteligentny jest mądry i tak samo jak człowiek, który ma dużą wiedzę, niekoniecznie jest mądry, on ma po prostu dobrą pamięć, dlatego ma tą wiedzę. Cokolwiek przeczyta, zobaczy, to pamięta, ale niekoniecznie potrafi to zastosować. Więc prośmy Boga o to, żebyśmy wiedzę potrafili zastosować w życiu. I to jest właśnie mądrość. O to prośmy Boga. Jeśli chodzi o modlitwę bez wiary, tak, no to Trochę bez sensu jest, tak? Jeżeli prosisz Boga o coś i nie wierzysz, że On ci to da, no to dlaczego go prosisz? Czy to jest jakaś ceremonia na pokaz, żeby inni zobaczyli, że się modlisz? Nie ma sensu, prawda? Więc jeśli coś robimy, róbmy to z przekonaniem. Życzę Wam udanego dnia dzisiaj.